Kto kojarzy takie kalendarze? Używacie jeszcze takich kalendarzy? Jejku, myślałam, że takich już nie ma. Serio? O ja, jakie wspomnienia w ogóle. No nie wytrzymam. To są oczywiście tak, no przepisy. Sałatka z rzodkiewką. Ja myślałam, że już nie ma takich kalendarzy. Po ile te kalendarze? Zobaczcie, każdy z innym widoczkiem. Nawet jest kalendarz z naszym papieżem. No. Nie widzę, czekajcie. Nie, tutaj nie ma. Cena będzie gdzieś dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, biorę taki kalendarz, jejku, który... <laughs> O ja. Serio? No nie wytrzymam, ale numer. Wiedzieliście, że są jeszcze takie kalendarze? Który sobie zabrać? Śmiech to zdrowie. Aha, ten jest co, z dowcipami? Jejku, czemu nie mam okularów? Ach. Nie, to są na przemian. Aha, i horoskopy. O, ja nie wytrzymam, ale ekstra. <laughs> Dobra, który sobie wezmę? Jakie są tutaj jeszcze? Och, ten widoczek mi się mega podoba. Co myślicie? Jaki ekstra. Dobra, biorę to. Biorę to, biorę go. Pożyteczne rady. Dobra, to taka rada losowa. Przeczytajmy. Czekajcie, ostrość. Jeśli chcesz zrobić domowy pochłaniacz wilgoci, wystarczy, że do ściany, nisko przy podłodze, przykleisz kilka lasek kredy. Wow. To teraz będę taka rada, ra, radaczka. <laughs> Będę wam wypisywać jakieś rady na dole, ewentualnie różne fajne przepisy. No nie wytrzymam, ekstra. No mnie tutaj tak poniosło, tak przypadkiem. Ma tu taki kalendarz. Dobra, to biorę ten. <laughs> Co myślicie, fajny? Ekstra. Jeszcze są takie, o, z takimi widoczkami. Czekajcie. O, tak będzie lepiej, nie? Jest większa przestrzeń. Można sobie zobaczyć więcej. Nie, no dobra, biorę ten. Ten mi się podoba. Ale przyznajcie, że te widoczki też ekstra. No i tutaj w ogóle Jan Paweł drugi, także dobra, co tu jeszcze mamy? Ale takie tanie, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, no po prostu <laughs> miazga. Okej, Kraina Wyobraźni. A to takie książeczki dla dorosłych używacie. Ja Pawlikowskiej mam, koloruję, mega relaksuję. O, zobaczcie, to są takie kolorowanki dla dorosłych, ale to nie tylko, nie? Pawlikowska do kolorowanki dorzuca zawsze jakąś muzyczkę, więc tak, dla mnie jak najbardziej na tak. I ona za dwa złote.
O ja, też fajne. Nie widziałam jeszcze tych. Aha, to jest tak, kosmos kolorów, aktywny umysł, ekologiczne myślenie, twórczy relaks. Nie mam koszyka w ogóle, bo tak chciałam przejść najpierw po całym Auchanie. Ekologiczne myślenie to jest to samo. I mówię, dobra, ale nie, no muszę iść po koszyk, bo też chciałam sobie coś zrobić, jakieś zakupy. A dzisiaj jest w ogóle tłusty czwartek, także słodkiego, tłustego czwartku wam życzę. Tutaj w ogóle już takie kalendarze. Macie już kalendarz? Nie, no musicie mieć, każdy już chyba ma. Musicie, nie musicie, ale jest luty. Dokładnie, który jest dzisiaj? szesnasty? Tłusty czwartek, to który to jest? Dobra, zerknijmy, mamy kalendarz przed sobą. <laughs> Wiecie, co jest? Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. szesnasty, dobra. Już policzyła? <laughs> Dobra. O, tu jakie fajne kalendarze. Ale wybór tu jest tych kalendarzy w Auchanie. Zobaczcie tylko. Dobra, odłożę sobie ten mój. Ach, jaki ładny. <laughs> Dobra. I ten głupkowaty śmiech. Tak, dzisiaj czytałam ten komentarz. No cóż, Sabinka. Głupkowaty śmiech, krzywe nogi, haluksy, rozstępy na, na pupie. No co mam ci jeszcze powiedzieć? No nie jestem idealna. Ale ba-, bardzo mocno cię gorąco pozdrawiam. Życzę ci wiele radości w życiu. I jak ci sprawia przyjemność pisanie takich komentarzy, to możesz u mnie do woli, naprawdę. Nie mam nic przeciwko. Tutaj taki kwiatowy, zobaczcie. Okej, też ładny. Jakie to jest w ogóle cieniutkie. Ciekawe, po ile one są? One są wszystkie w tej cenie, w tej cenie chciałam powiedzieć. A nie, to są za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. cztery, siedemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem. A mnie porwały te kalendarze. <laughs> Dobra, idziemy jeszcze gdzieś dalej, co? Także, ach, ładny, fajny. Będę miała co przeglądać dzisiaj. <laughs> Świetny. Dobra, idziemy. Zobaczcie, tu jakie w ogóle fajne pozycje, sztuka rysowania. Czyli co tutaj za sprawą tych książek możemy nauczyć się rysować, tak? Chyba tak. Za siedemdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć. Też dosyć ciekawe. Nie będę otwierać może, chociaż zajrzyjmy, co? Chociaż do jednej. Jak to wygląda w ogóle? Co to dzisiaj będzie taki książkowy <laughs> ten przegląd? Nie no, dobra. Tak. Jak uczą, jak rysować. No ekstra. Ach. Szalik mi się <laughs> zamknął w książce. Dobra. Nie no, idziemy na jakieś wyprzedaże. Jeszcze chwilkę. Pierwszy raz widzę tutaj taki stojaczek wyprzedażowy, taki outlet Auchan. Czyli tutaj są wszystkie kosmetyki z krótką datą, przecenione. Jak to wygląda? Tak, przecena, ale o co tu chodzi? Zrobię takie zbliżenie i później doczytam, bo oczywiście nie mam okularów, nie? Ale zobaczcie, ile to jest tych kosmetyków. Jeszcze nigdy nie widziałam takiej wystawki w Auchan. Fajnie, no nie? Zawsze można sobie wypróbować jakiś kosmetyk i kupić go dużo taniej.
Jest tu cena? Pewnie jest, ale ja nie widzę, nie? Czekajcie. Dobra, nie widzę. Później wam tutaj napiszę jak coś. Ale o, zobaczcie, maseczki. Ale ekstra, te maseczki. Też nie widzę, ale ewentualnie czytnik i naprzód, jak to wygląda w ogóle. Ostatnio robiłam przegląd takich koszy outletowych Auchan i gdzieś tam wyczytałam te ceny, więc mam nadzieję, że tutaj też będą widoczne. Okej. O, plastry na opryszczkę, proszę bardzo, też są tutaj. Macie w Auchan takie miejsce wygospodarowane na outlet? Piszcie. Korzystacie, co polecacie, co jest często w takim outlecie dostępne. Ciekawa jestem. Ja widzę go pierwszy raz tutaj, taki outlet kosmetyczny. Ale zobaczcie, można sobie taką maskę do stóp wypróbować. Pewnie w mega atrakcyjnej cenie, ale w jakiej? Czekajcie, może? Nie, no dobra, nie ma opcji. czterdzieści procent taniej, ale... Ale nie widzę. Być może tutaj nie ma ceny, tylko trzeba do czytnika lecieć. No nie wiem. Ale czterdzieści procent taniej, no to też mega okazja. O, i tutaj jakieś farby w ogóle. Jakieś, co to jest? Pigmenty? Co to? Tak chyba, żeby sobie na kilka myć zrobić, no nie? Nie wiem. Ten kolorek ładny. Kiedyś chciałam taki kolor na włosach. Ale nigdy się nie odważyłam. Miałam szałowe kolory, ale nigdy takiego. <laughs> Dobra. I co tutaj jeszcze? Serum olejo, olejo, olejkowe, wygładzające. Tu czytam, nie? A tutaj trzymam, <laughs> żeby nie było. Okej. Do ciała i włosów. Polecacie, znacie? Jak coś, to podgląd na cenę, potem napiszę. O, to jest coś fajnego. Ładna szata graficzna. pięćdziesiąt procent taniej widzę, ale nie widzę ceny, nie? No ale też się pewnie mega opłaca. Okej. No ekstra. Naprawdę ekstra. Jakieś szampony w ogóle. Tak, to są szampony, to jest chyba pokrzywowe. Tak po obrazku wnoszę. I podgląd na cenę. trzydzieści trzy procent taniej. Okej. Bingo Spa. Takie dosyć popularne w internecie, no nie? I pięćdziesiąt sześć procent taniej. Znacie ten produkt? Polecacie? Krem na celulit i rozstępy. A przed momentem mówiłam, że mam na pupie. <laughs> Jakby się przydało, to może. Jak myślicie? <laughs> Kupić sobie. Jeszcze taka okazja, pięćdziesiąt sześć procent taniej. No nie wiem, nie wiem. Sabinka, pozdrawiam. Przepraszam, że tak się uczepiłam. Ale tak pozytywnie. Nie odbieraj negatywnie. Dobra, tutaj też czterdzieści procent taniej, ale co to jest? Ojejku, jakie dziubdzioki, nie widzę.
Nie ma opcji. Co tutaj jest? Kubeczek. Nigdy tego nie używałam. Także nie znam się. Ale zobaczcie, jest teraz na... Ale czy to w ogóle na, na promce można kupić? To będzie działać, dziewczyny? czterdzieści osiem procent. Nie wiem, jak to działa. Są jakieś... Aha, to są S, M i L. No dobra. No jak ktoś używa, to słuchajcie, no jest okazja. Dobra, co tutaj jeszcze? Nie wiem, jakaś książka? Książka. Piłka w jakimś zestawie. Z kosmetykami też. No okej. O, i nawet coś dla dzieciaczków. Zobaczcie, szampon z Dove. trzydzieści trzy procent taniej. No okej. O, i nawet coś dla nas, na zmarszczki dziewczyny. sto procent identyczny jak w skórze koenzym Q dziesięć, bardziej jędrna skóra. czternaście dni. Dobra, ile taniej? osiemnaście procent. No, słuchajcie, jak od ceny podstawowej, nie trzeba sobie odliczyć jak coś. Tu mają jeszcze bardzo ładne szata. Te buteleczki są w ogóle ładnie, ładna szata graficzna. Nie miałam tych szamponów, Bilenda. Mleczko kokosowe, skrzypolny, masło karite, jakieś, nie wiem, również na przecenie trzydzieści trzy procent od ceny podstawowej. Różne rodzaje, zobaczcie. No ekstra, słuchajcie, taki znaczek Auchan, outlet Auchan, także rozglądajcie się u siebie, bo naprawdę można wyhaczyć fajną okazję. Zobaczcie, nawet jakieś, co to jest? Do mopa, takie ściereczki po prostu. A ile taniej? Zaraz moment, bo do góry nogami. sześćdziesiąt cztery procent, słuchajcie. I tu jest nawet cena, teraz ją widzę. pięć złotych sztuka, a była trzynaście dziewięćdziesiąt osiem. No to słuchajcie, mega okazja. Mega, mega. Aha, czyli tu są te ceny. Czekajcie. Dobra, bo ja patrzyłam źle. Tu są ceny. Ile było przed, ile po? trzy złote, a było pięć. czterdzieści procent taniej. No dobra. To już będę teraz wiedziała, jak będę pisać. A to co to jest? Nabłyszczacz do zmywarek. O, proszę bardzo. Eko, Natura. I to jest po przecenie. sześćdziesiąt trzy procent taniej. czterdzieści, z czterdziestu dwóch na szesnaście, no ekstra. Dwa zostały, więc nie, akurat nie miałam tego. Polecacie? Znacie? Dobra. Uciekam. A jeszcze zobaczymy tutaj, co to jest. Nie wiem. pięćdziesiąt sześć procent taniej. Ze stu osiemdziesięciu trzech na osiemdziesiąt. Co to jest takie drogie? Ojejku, nie widzę nic. Czekajcie. Dobra, zrobię sobie zbliżenie i <laughs> doczytam w domu. Okej, idziemy jeszcze tak po całości. Może zobaczymy jakieś koszyczki. Dobra, tutaj jest cały taki, wiecie, po kolei ustawione są te, te kosze wyprzed-, outletowe. Pieluszka z bambusa.
pięćdziesiąt procent taniej. Dyszka, a teraz pięć. Rajstopki, no zobaczcie, ile tutaj można sobie okazji strzelić, no. Jakieś ciaposzki dla dzieciaczków i nie tylko. I to jest taniej pięćdziesiąt procent. Wszystko tutaj, no ekstra. A mamy nawet walentynkową wyprzedaż. Ile to jest taniej? czterdzieści osiem procent z dwudziestu czterech na trzynaście. Te wszystkie poduchy, które pokazywałam. No okej. Dobra. Idę, bo muszę zrobić zakupy. A dzisiaj tłusty czwartek jakiś w ogóle. Zobaczcie. O. Ile to? Lustro. Nie widzę. Trzy dyszki teraz z sześćdziesięciu. Chyba, jak coś to się poprawi, nie? Tu jakiś kocyk. No fajne rzeczy, ale już muszę iść. Łopata do śniegu, taka składana? Chyba tak, no. Rozsuwana. Ile ta łopata? Już co prawda zima pewnie nie sypnie, ale na przyszły rok czterdzieści pięć procent taniej. sześćdziesiąt, z sześćdziesięciu czterech na trzydzieści. Dobra, idę. Chciałoby się to do końca zobaczyć, ale już nie mam czasu. Jakieś zegary w ogóle. Też ładne. Jeszcze takich nie widziałam. I to jest, czekajcie, siedemdziesiąt jeden procent taniej. Z trzydziestu czterech na dyszkę. To są w ogóle jakieś różne te zegary? Nie. Nie, takie same. O, tutaj jakieś foremki. To musi być mega tanie teraz. sześćdziesiąt siedem groszy. sześćdziesiąt trzy procent taniej. Zobaczcie. No, miazga. Czyli w ogóle świąteczne rzeczy też jeszcze na wyprzedaży można sobie w koszu ogarnąć. Jakaś taca tutaj widzę. O, taka. A te talerze, tak z ciekawości? Zobaczcie. siedemdziesiąt procent taniej. Teraz za piątkę można sobie strzelić. No okej. Jakieś zestawy. Fajne, fajne rzeczy. O, a tutaj do tego lustra, zobaczcie. Od razu też rameczka. Ekstra. Ile taniej? czterdzieści jeden procent taniej. I nie widzę. Czekajcie, bo mi się oko zmęczyło. Jejku, to jest straszne. Z szesnastu na dyszkę. <laughs> Dobra. Jak już się oko zmęczyło, to musimy kończyć. Dobra. Do następnego. Cześć.